Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was konkurs. E, ostatnio nagrałam cover e, piosenki Lovely od Billie Eilish i właśnie w opisie macie link, aby pobrać tą piosenkę, ten cover. E, I konkurs polega na tym, aby zrobić do tego teledysk. E, teledysk e, oczywiście z naszej gierki S S O. Osoba, która wygra, y, otrzyma paysafecard za dwadzieścia złotych oraz y, będzie miała możliwość nagrania ze mną y, jakiegoś filmu dowolnego, jakiego tylko będzie chciała. Mam nadzieję, że taki konkurs Wam się podoba. A teraz wymagania, jakie taki film konkursowy musi posiadać. Musi on trwać minimum minutę. Nie mówię, że musicie wykorzystać całą piosenkę. Możecie wykorzystać część, jednakże musi być ten warunek spełniony, że przynajmniej minuta. Drugi warunek. Film w tytule musi posiadać hashtag ASkonkurs. Tytuł możecie dać różny music video, teledysk, lovely, coś takiego, ale musi zawierać ten hashtag ASkonkurs. No i taki teledysk musi być opublikowany na YouTubie bądź na TikToku. Co do teledysku, liczę na Waszą kreatywność. Możecie w nim przedstawić historię, możecie skupić się na tekście piosenki, cokolwiek, co Wam przyjdzie do głowy i uznacie, że będzie fajne. Ja liczę na Waszą kreatywność i czekam na Wasze teledyski do pierwszego września. Powodzenia!
Walking out of town, looking for a better place, looking for a better place. Something's on my mind, always in my headspace. But I know someday I'll make it out of here, even if it takes all night or a hundred years.